Budka Kogutka z Kraśnicy.
Witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Reprezentujemy lokalną grupę działania Dolinę Pilicy i nasz Dom Kultury w Opocznie. W Wilkowyjach, jak Państwo pewnie zauważyli, jest jeszcze jedna ławeczka na przystanku do zagospodarowania. Proponujemy, żeby mniej znane kobiety ją zagospodarowały. Niech chłopy mają swoją, a baby swoją. O, witam sąsiadko, witam. A co ty tak od rana na tej ławce siedzisz? Roboty nie masz przy kurach, czy co? Pozdychały ci?
Dzień dobry. Nie, nie pozdychały. I no chorują. Nie wiem, co się z nimi dzieje. Chyba po tej długiej zimie to depresję mają. Jadę do lekarza po jakieś lekarstwa.
No szkoda, a takie miały być zdrowe, no ekologiczne wprost. P K S-a jeszcze nie było?
A nie było. Może się zepsuł. Albo zaspał kierowca tak jak ty. O, która już godzina?
No, no i ja nie zaspałam, ja nie zasypiam, ja wstaję razem ze słońcem, kobieto.
Tak?
Dzisiaj też wstałam o szóstej, wykąpałam się, ogoliłam nogi.
O, proszę. Aha.
No i jeszcze mi się trzy razy z drogi wracałam, bo ta moja prostata mnie tak ganio, że ciągle sikać do
Jaka prostata? E.
No moja prostata.
No kobito, ty nie masz prostaty.
Że co? Że ja bym miała czegoś nie mieć?
No normalne.
Przecież ludzie mają prostatę, nie?
Ludzie mają, ludzie mają, chłopy mają, nie ludzie. A ty co, chłop jesteś?
No, no już nie.
Co?
Już nie, ale powiedziałabym ci coś, ale żebyś nikomu nie powiedziała, w sekrecie.
No mów, opowiadaj, co tam?
Ja zanim się na wieś przeprowadziłam, to byłam chłopem.
O matko jedyno.
No, to ja.
Naprawdę?
Palikot przed wyborami namówił mnie, żebym se zmieniła płeć.
Ła.
A obiecywał, że umieści mi na swojej liście wyborczej z numerem jeden, że na pewno wygrom, że będę posłem, a może nawet i marszałkiem.
No i zgodziłaś się?
A co? Jak mi z męskich przyjemności zostało tylko sikanie, to nie miałam wiele do stracenia, nie?
No.
No i czas pras silikony se wstawiłam, juwenaliów się pozbyłam, ale prostatę se zostawiłam. No i jeszcze hormonów się nażarłam.
O.
I kobitka ze mnie jak się patrzy, nie?
No, jak się patrzy, to tak. Ty, no ale zostałaś tu w marszałku?
No nie, bo jak już później zobaczył mnie po tej przeróbce, to tak popatrzył na mnie z góry, mówi, tak czy tak nie pasuje mi pani do laski.
Ło, a to cham. Ty, no, powiem ci, że nie znałam cię w tamtym wcieleniu. No ale chłop to z ciebie był żaden, nie ubliżając. Taki kurdupel z metra dziewięć.
Oj, Pietrek też nie jest duży, a jaki chłop.
Jaki przystojny.
No.
No dobra, dobra. No ale kobitka z ciebie, no jaka elegancka.
No.
I jako już wysoka, ho, ho, ho.
Ecisz. No.
A w tym futrze, no to już żeś tako elegancko, że normalnie nie wiem. Ty, no ale nie gorąco ci? No w maju, a ty w futrze chodzisz?
Może i gorąco, ale mą to chodzę. Przecież nie będę do, maja, do zimy czekać, żeby ludziom nowe futro pokazać, nie?
No jak tak, to tak.
No.
Ty, a kiedy kupiłaś?
A w zeszłym tygodniu dopłaty wzinam i zaraz kupiłam, bo później to się pieniądze rozejdą, a to na środki ochrony, a to na nawóz i byłoby w futrze.
No, rozchodzą się te pieniądze, jak nie wiem.
No.
Ale ładne to futro. Ojej, ty, to nutria chyba, nie?
No gdzie nutria? Nutria to ma pomarańczowe zęby, a widzisz ty gdzie zęby?
No nie.
No.
A, a z czego to futro?
Z, te, z, te, z, z karkuły.
Czego?
Z czarnej karkuły.
A co to za diabelstwo?
Nie diabelstwo, ino baron, ino zagraniczny.
O, to już nasze barany się na futra nie nadają.
A może by się i nadawały, ale są pod ochroną, immunitety mają.
Ty, nie imutety. Nie imutety, ino paszporty.
Oj, wiem co godą, paszporty to ma bydło, konie, no nie wiem czy świnie mają, ale, ale barany to na bank mają immunitety.
Chyba te z wiejski.
No comment.
Ty, no ale, ale ładne to futro. O, jakie ładne.
No jeszcze się roz zaprezentuję, zobacz. Zazdraszczaj mi.
No zazdraszczam. No, tak mi się podoba, że chyba też sobie takie kupię.
Hmm?
No, mówię ci, no bardzo ładne.
A ile za niego dałaś?
No, pięć tysięcy. Ale euro!
Kupię sobie. Ty, no to co ty uprawiasz, że takie dopłaty bierzesz? Za tą mietłę tam, co na polu ci się wysiała, takie pieniądze?
Jaką mie... Jaką mietła? Kobieto, to jest proso. To jest rzadko dziś już yy, uprawiane zboże i do takich upraw są największe doprawy. Dokształć się trochę, bo widzę, że nic nie wiesz.
Ja myślałam, żeś ty ugorym pole puściła.
A gdzie? Ziarno też jest drogie z tego prosa, a jeszcze z tej słomy to całą zimę robiłam pędzle do malowania, takie ekologiczne. I wiesz, y, można nimi malować obory, chlewnie. O, ty jakbyś tym swoim kurom wymalowała te y, kurniki, to piałyby z zachwytu.
Moje kury to mają jaja nieść, a nie pioć. Od piunia to są koguty.
No niekoniecznie, kury też czasem pieją, nawet taka przyśpiewka jest.
Tak?
Pieją kury, pieją, nie mają koguta. Oj, ładno, to jest ładno, ta ludowa nuta. Hu, hu!
Ale ty ładnie śpiewasz, ho, ho, ho.
A co? Ma się ten głos, nie?
Słuchaj, ja to bym miała, wiesz co, propozycję dla ciebie.
A jaką?
No unijną znaczy się.
No to słucham cię, rozebra- rozebieraj się, bo mi gorąco.
Jednak.
Tak, dogrzałam się.
No wiesz, Unia zaleca wszystkim hodowcom, żeby swoje stworzynie, zwierzęta hodować bezstresowo.
No, zale.
No i widziałaś te moje kurniki, moje kury to mają takie wybiegi, tak?
Ale depresje też mają.
Lekarstwa im kupię. I tak sobie pomyślałam, że jak ty byś przychodziła i śpiewałabyś tym moim kurom, to one byłyby takie szczęśliwe.
Że zgłupiałaś?
No co?
Że co? Że ja z moim wykształceniem miałabym twoim kurom śpiewać?
No jakie ty masz wykształcenie? No przepraszam.
No, no ja mam maturę i kursy niektóre.
A no jak tak, to tak, ale ja bym ci płaciła.
O. A.
W naturze znaczy się jajami.
O. A, jakbyś mi płaciła jajami, to czemu nie? To może?
Dogodamy się?
Ty, ale wiesz co?
No.
Yy, w Ameryce Południowej chyba to jest już, to jest już taka kura, co śpiewa ludzkim, pięknym głosem.
Gdzie to jest? E, papugi gadają, gdzie?
Jest! Nie jest! Słyszałam w radiu na swoje własne uszy. Pięknym, operowym, męskim głosem. To jest tako Jose kura.
Czego te Amerykańcy nie wymyślą?
No, widzisz?
Ty, ale jak sobie myślę o tych moich kurach, to one też nie są takie zwyczajne.
No. Że co?
Powiedziałabym, że to taka krzyżówka jest.
Tak?
No, tako, tako krzyżówka y, kosmiczno-ekologiczno.
Jak?
No jak? No mają zielone nóżki i jaja. A dali to już są takie normalne, takie wolno biegające.
A, nie takie wolno biegające. Te, co miałaś przed tym, to były wolno biegające. Mój pies jak wpadł na ten wybieg, to zawsze mi jedno na rosół przyniósł.
Mo- moją kurę, twój pies?
A, ale czekaj, czekaj, nie nerwicuj się. A, a te, a z tych to jeszcze rosołu nie jadła. Bo jak zobaczył, jak zobaczył mojego psa, to tak spieprzają do kurnika i jeszcze drzwi za sobą potrafią zatrzasnąć.
Z mojej kury?
No.
No widzisz, jakie teraz stworzenie jest mądre?
A, nie tylko stworzenie. Ty wiesz, staro Jaśkowo, to ma taki ciśnieniomierz, co go do, do niej grzecznie, męskim, pięknym głosem. Z Brukseli syn mi przywiózł.
Coś ty do starej Jaśkowy?
No. Do stary Jaśkowy.
A co u niej godo?
No co, no mówi, jaki ma puls i ciśnienie.
I co więcej?
No a co może więcej powiedzieć stary Jaśkowy? No jakby tak tobie mierzył ciśnienie, to może by ci jakiego komplementa powiedział, nie?
Tak?
No, na przykład, że masz mm, aksamitną skórę.
No co tam? Tak?
No.
Gdzie tam?
Na ręce, tam gdzie ci dotyko.
A, ty, a to może już są wibratory gadające.
Oj, nie zaczynaj głupiego tematu o seksie ze mną, bo mnie to już wcale nie interesuje.
O, no to powiedz, gdzie jedziesz?
A do Urzędu Marszałkowskiego z wnioskiem jadę. Właściwie poprawić ten wniosek już trzeci raz jadę. Złożyłam taki wniosek z tego małego projektu o dofinansowanie. No.
Coś ty tam znowu wymyśliła?
A salon piękności będę otwierać.
Ha, gdzie?
U mnie na podwórzu, w Kuborze.
No to jestem ciekawo, skąd ty tych piękności nabierzesz, jak wszystkie, co młodsze, ładniejsze, to już dawno wyjechały za granicę, do dużego miasta.
Przecież to w tym wniosku nie o to chodzi, żeby pokazywać te ładne jak małpy w cyrku.
No mówisz salon piękności.
No tak, ale tam chodzi o to, żeby właśnie z tych starych, co się zostały, z tych gęsi, że tak powiem to w przenośni, zrobić piękne łabędzie. No.
To się tak do?
A pewnie zatrudnię fachowców, to se ze wszystkim poradzą.
<laughs> Ciekawo jestem, czy ze starej Jaśkowy to też łabędzia by zrobiły. <laughs>
Z Jaśkowy to byłoby trudno, chociaż jakby ją tak wykąpał,
O, dobrze wymoczył.
piórka podskubał, dziób umalował
O, pazurki przyciął.
i umalował, no to może do kobiety byłaby chociaż podobno.
I dzieci by nie straszyła.
No właśnie, no. <laughs>
O, oj, oj, ale my się zagodali. P K S jedzie, chodźże szybko i na futra nie zapomnij.
Byłabym zapomniała i by mi kto ukradł. Dziękuję pięknie.